Proszę Państwa, którzy korzystali z pomocy w postaci stypendiów w tym okresie od września do grudnia, żeby pamiętali, że należy się również stypendium od stycznia do czerwca, za sześć miesięcy. Jeśli Państwo ponoszą jakieś wydatki albo nie mają na, za co wydać pieniądze, zapraszam tutaj do referatu stypendiów szkolnych. My tu wyjaśnienia, wyjaśnienia wszelkie przedstawimy. Natomiast jak co roku przypominam, że dochód, który jest zwracany, podatek, który jest zwracany z Urzędu Skarbowego, jest też traktowany w tym miesiącu, w którym się nie, go otrzymało, jako dochód. I bardzo bym prosił tu przychodzić i przypominać nam o tym, że takie zmiany dochodów się zrobiło, bo wtedy my będziemy musieli przeliczyć pewnie stypendium. Przypominam cały czas o tym, żeby pobierać faktury, rachunki imienne i dokumentować wydatki związane z edukacją. Ja wiem, że w tym okresie teraz jest trudniej, ale może kupujecie Państwo buty sportowe, jakieś stroje sportowe. Zaznaczam sportowe, dlatego że to musi być ściśle związane z edukacją. To nie może być odzienie wierzchnie. Ale cokolwiek, wycieczki przecież różnego rodzaju, czy wyjścia do teatrów, szkoła potwierdzi to Państwu na jakimś zaświadczeniu, że takie wydatki są. Apeluję dlatego, że tych pieniędzy na razie jeszcze fizycznie nie mamy, ale one są zabukowane już i lada dzień przyjdą i wtedy będziemy robić decyzję, ale jak co roku wiemy, że tylko około pięćdziesiąt procent rodziców przychodzi tutaj, potwierdza te zmiany swoich sytuacji, czy to materialną, czy rodzinną, ale i przynosi te dokumenty.